Hendrix nam przegrywa pani redaktor, taka skupiona od samego rana. Dzień dobry, Gosiu.
Dzień dobry, ty to potrafisz nas obudzić. Wczoraj Tina Turner, dzisiaj Jimi Hendrix.
E, co będzie jutro?
Nie wiem, nie mam mnie rado.
Masz, masz, masz zdarte gardło, czy nie?
Yy, nie, bo ja tak... Nie, ja...
Kibicowałaś, tak po cichu.
Wiesz, ja mocno trzymałam kciuki, wiesz, ten karny, ojej, żeby tylko nie strzelili, żeby strzelili bramkę. Kilka razy był słupek, no wiesz, to są emocje, to nie, nie było krzyku, to było skupienie.
Ale domyślam się, że patent na kibicowanie przez Gosię Kukułę jest taki, że taki ciepły, ciepły, najcieplejszy yy, kocyk, ciepła herbatunia i po cichutku.
I tak za tego kocyka strzelą, nie strzelą.
I jak był ten karny, tak strzeli, nie strzeli. Tak to Gosia wyglądało pewnie, co?
Skąd wiedziałeś?
Dlatego bez tego zdartego gardła możemy dzisiaj nacieszyć się twoim głosem w serwisach informacyjnych. Zapraszamy państwa na serwis już o szóstej zero jeden, ale my dzisiaj czas po kibicowsku liczymy nieco inaczej, bo od tego zwycięstwa Polaków właśnie rozpoczniemy. Zapraszamy na serwis.
Zwycięstwo dwa do zera i pierwsze miejsce w grupie C. Polska pokonała Arabię Saudyjską po golach Piotra Zielińskiego i Roberta Lewandowskiego. Z czterema punktami biało-czerwoni wyprzedzają Argentynę, która wczoraj wygrała z Meksykiem. Kwestia awansu do fazy pucharowej mundialu w Katarze rozstrzygnie się w ostatniej kolejce. Polacy zagrają z Argentyńczykami, a Meksykanie z Saudyjczykami. W faktach po faktach ambasador Niemiec w Polsce kategorycznie stwierdza, nie ma możliwości, żebyśmy teraz wysłali baterie Patriot, które są obsługiwane przez niemieckich żołnierzy na teren Ukrainy. Thomas Bagger tłumaczy, że Niemcy nie są stroną rosyjskiej wojny. To reakcja na sugestie Jarosława Kaczyńskiego i ministra obrony Mariusza Błaszczaka na to, by proponowane Polsce przez rząd w Berlinie baterie rakiet przeciwlotniczych Patriot przekazać władzom w Kijowie. Kolejnych dwunastu jeńców wojennych uwolnionych z rosyjskiej niewoli. Takie informacje przekazał wczoraj szef gabinetu prezydenta Ukrainy, publikując jednocześnie nagrania z uwolnionymi. Wśród uwolnionych osób Mateusz Morawiecki z wizytą w Kijowie w rocznicę wywołanego przez Stalina Wielkiego Głodu. Szef rządu uczestniczył tam w międzynarodowej konferencji Ziarno z Ukrainy, inicjatywy zaproponowanej przez prezydenta Wołodymyra Zełenskiego. A chodzi o pokazanie, jak Moskwa odcina dostęp do żywności i używa tego jako broni. Wojna i głód nie złamią Ukraińców, zapewnia polski premier i oferuje dwadzieścia milionów euro pomocy. trzydzieści siedem zarzutów dla mężczyzny, który miał uszkodzić kilkadziesiąt samochodów w Poznaniu. dwudziestodziewięciolatkowi grozi pięć lat więzienia. Do tego zdarzenia doszło w nocy z czwartku na piątek na poznańskim Dębcu. Pierwszy osób zostało rannych po tym, jak samochód osobowy wypadł z drogi i uderzył w drzewo. Kierowca pojazdu nie posiadał prawa jazdy, a w aucie jechało za dużo osób. Do wypadku a także żywiołu na włoskiej wyspie Ischia. Na domy spadły tony wody, kamieni i błota. Według ostatnich komunikatów służb zginęła co najmniej jedna osoba, jedenaście jest zaginionych, a trzynaście rannych.
I wracamy do kraju, do sportu wracamy. Piotr Żyła zajął trzecie miejsce w sobotnim konkursie Pucharu Świata. To nie u nas, to w fińskiej Ruce. Czwartą pozycję wywalczył sobie Dawid Kubacki, który dwukrotnie wygrał na inauguracji sezonu w Wiśle. Natomiast Kamil Stoch został sklasyfikowany na siedemnastej pozycji. Dziś kolejny konkurs z udziałem Polaków. Dwunastolatek, akordeon i wielki talent na miarę wygranej. Nastolatek Miłosz Bachonko, zwycięzcą programu Mam Talent w T V N. Swoją grą na akordeonie oczarował nie, nie tylko jurorów, ale również publiczność i widzów przed telewizorami, którzy oddali na niego swoje głosy. Grał na akordeonie od kołyski.
Prawda?
I nie wiem, czy da się lepiej. Nie wiem, co on jeszcze będzie robił.
Jaka, jaka charyzma niesamowita w tym wszystkim.
Po prostu może się rozwinąć.
A Miłosz ma dopiero dwanaście lat.
Niesamowite. dwanaście lat.
Dwunastolatek, taka muzyczna charyzma, no i ten fantastyczny, piękny instrument, akordeon. Piękny finał tego serwisu, Gosia. <laughs> Co będzie w kolejnych serwisach?
Zaczęliśmy od muzyki, poranek, tak? Przed serwisem był poranek, teraz muzyka. Zobacz, czy przed serwisem była muzyka, teraz muzyka. Dobrze.
To jest wcze-, Gosia, to jest wczesna pora.
Obudzimy się, obudzimy się.
Wiesz, bądźmy dla siebie dobrzy, <laughs> jest niedziela, jest godzina szósta, szósta dwanaście.
<laughs> Dzięki.
Bardzo się cieszymy, że Państwo są już z nami. No i cieszymy się z tego wszystkiego, co wczoraj wydarzyło się w Katarze, było o tym w serwisie. Ale oddajmy jeszcze głos im, czyli kibicom, czyli państwu, stęsknionym właśnie sukcesów. W całej Polsce wczoraj było gorące kibicowanie, gorąca radość, kiedy Gosia robiła tak kocykiem w czasie, w czasie karnego obronionego przez Szczęsnego, kiedy padały bramki strzelone przez Roberta Lewandowskiego i przez Piotra Zielińskiego, to Polska się cieszyła.
Szczęsnego.
Między innymi